Hallöchen! Moi drodzy, w komentarzach i na naszych intensywnych kursach pytacie często o słówko lassen. O lassen nagrałem już dwa nagrania, znajdziecie je na playliście Zapytaj Poliglotę niemiecki, a także wpisując na YouTube Zapytaj Poliglotę lassen. Ponieważ jednak temat lassen jest ciekawy i dość obszerny, jeszcze go nie wyczerpaliśmy. Dlatego dzisiaj przygotowałem dla Was 5 zwrotów, 5 wyrażeń ze słówkiem lassen. Dowiemy się, jak używać vorlassen, sein lassen, stehen lassen, liegen lassen i nachlassen. Wydaje się dużo? Po tym nagraniu będziecie to mieli już wszystko w małym paluszku. Zapraszam. Wyrażenie numer 1. Vorlassen, czyli przepuszczać. Vorlassen użyjemy wenn wir Schlange stehen, czyli kiedy stoimy w kolejce, na przykład z pełnym koszem zakupów, a za nami stanie jakaś pani tylko z jednym przedmiotem, na przykład z jednym jabłkiem. Wówczas możemy tą panią zapytać: wollen Sie vorgehen? Czy chce pani przejść przede mnie? Wollen Sie vorgehen? No i wówczas ta pani, jak już wróci do domu, może powiedzieć: Ein netter Mann, czyli jakiś miły mężczyzna, hat mich an der Kasse vorgelassen. Przepuścił mnie przy kasie. Ein netter Mann hat mich an der Kasse vorgelassen. Wyrażenie numer 2. Sein lassen, czyli przestawać coś robić, czy też darować sobie robienie czegoś. Sein lassen, pisane łącznie lub osobno, jest bardzo potocznym wyrażeniem, którego użyjemy do tego, żeby powiedzieć komuś, żeby darował sobie robienie czegoś. Na przykład, jeżeli ktoś ciągle by gwizdał, a nam by to przeszkadzało, możemy powiedzieć: Lass das Pfeifen sein, daruj sobie to gwizdanie. Lass das Pfeifen sein. Sein lassen użyjemy też wtedy, kiedy nie chcemy o czymś rozmawiać. Na przykład lassen wir das sein. Zostawmy to, darujmy sobie ten temat. Lassen wir das sein. Zwrot numer 3. Stehen lassen, czyli zostawić coś, ale uwaga, w pozycji stojącej. Niemcy bardzo często jak coś zostawią, określą jeszcze, w jakiej pozycji to zostawili. No i słówko stehen oznacza stać. Kiedy wir lassen etwas stehen, czyli zostawiamy coś stehen, oznacza to, że zostawiamy coś w pozycji stojącej.
Stehen lassen użyjemy na przykład, kiedy postawimy w pociągu naszą walizkę, a następnie zapomnimy o niej i na stacji wyjdziemy bez tej walizki. Wówczas możemy powiedzieć: Ich habe meinen Koffer im Zug stehen gelassen, czyli zostawiłem moją walizkę w pociągu, no ale dodajemy, że w pozycji stojącej. Ich habe meinen Koffer im Zug stehen gelassen. Gdybyśmy natomiast coś zostawili w pozycji leżącej, czyli najpierw położyli, a potem zostawili, to użylibyśmy wyrażenia liegen lassen, czyli zostawić w pozycji leżącej. Liegen lassen. Liegen znaczy leżeć. Wracając więc do naszego przykładu z pociągiem, gdybyśmy weszli do pociągu i naszą torebkę na przykład położyli, a nie postawili, położyli na siedzeniu na przykład, a następnie jakbyśmy dojechali na stację, zapomnielibyśmy o tej torebce, wyszli z pociągu, wówczas moglibyśmy powiedzieć: Ich habe meine Tasche liegen gelassen, czyli zostawiłem moją torbę liegen w pozycji leżącej. Ich habe meine Tasche liegen gelassen. Ta niemiecka precyzja w określaniu tego, czy zostawiliśmy coś w pozycji leżącej, czy może stojącej, może wydawać się nieco na wyrost. Jednak zauważcie, że również w języku polskim określamy to, czy coś kładziemy, czy stawiamy. A teraz pora już na ostatnie, piąte wyrażenie z lassen, czyli nachlassen. Nachlassen użyjemy podobnie jak polskiego ustawać. Na przykład der Regen hat nachgelassen, czyli deszcz ustał, deszcz przestał padać. Der Regen hat nachgelassen. Pamiętajcie, że nachlassen jest czasownikiem rozdzielnie złożonym, dlatego powiemy na przykład die Wirkung des Medikaments, czyli działanie tego lekarstwa, die Wirkung des Medikaments lässt nach 2 Tagen nach, czyli ustaje po 2 dniach. Die Wirkung des Medikaments lässt nach 2 Tagen nach. I kończąc już temat lassen, w opisie pod tym nagraniem znajdziecie jeszcze dwa odcinki na temat tego słówka. A teraz pora na zadanie dla Was, bo nauka języka powinna składać się przede wszystkim z praktyki. Dlatego biorąc pod uwagę temat naszego dzisiejszego odcinka, jak powiedzielibyście komuś po niemiecku zostaw plecak? Ale uwaga, zostaw plecak w pozycji leżącej. Czyli jak dokończycie zdanie lass den Rucksack, Zostaw plecak w pozycji leżącej. Lass den Rucksack. Wasze odpowiedzi zapiszcie koniecznie w komentarzach, bo jest to lepszą praktyką, lepszym ćwiczeniem dla naszego mózgu, jak też piszemy, a w piątek na naszych social mediach podamy poprawne rozwiązanie tego zadania.
W dzisiejszym odcinku omówiliśmy sobie wyrażenia ze słówkiem lassen. Były to vorlassen, przepuścić kogoś, sein lassen, darować sobie coś, stehen lassen, zostawić coś w pozycji stojącej, liegen lassen, zostawić coś w pozycji leżącej i nachlassen, czyli ustawać. Już za chwilę cytat ze słówkiem odcinka. Jeśli to nagranie było dla Ciebie pomocne, daj łapkę w górę, zasubskrybuj i kliknij w dzwoneczek. Dzięki temu nie ominie Ciebie żaden nowy odcinek. Podobają Ci się nasze lekcje niemieckiego i chcesz pomóc nam się rozwijać, udostępnij to nagranie. A jeśli chcesz otrzymać za darmo materiały do nauki niemieckiego, wejdź na stronę zapytajpoliglotę.pl i zostaw tam swój mail. Dziękuję. Wer werden will, was er sein sollte, der muss lassen, was er jetzt ist. Kto chce stać się tym, kim powinien, musi najpierw zostawić to, kim jest teraz.